Józef Ignacy Kraszewski Stanisław Jachowicz Bajki i Powiastki. Stanisław Jachowicz Matka i Dziecie Przyszedł Jaś z rana Przyszedł Jaś z rana do ogródka w lecie. Patrzy łzy na każdym kwiecie. Biegnie do mamy z rozpaczą i woła. Patrz, kwiatki płaczą. Co mają znaczyć te łezki? Matka, jest to ich pokarm niebieski. Łza każda pochodzi z nieba, do życia łez im potrzeba. Tak bywa i u nas ludzi, w kim się uczucie nie wzbudzi, kto serce kamienne nosi łzą nigdy oka nie zrosi, choć widzi niedole ją. Możesz powiedzieć, że żyje? Hej, Lisku. Czytał Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia.